Cześć, witajcie! Dzisiaj przedstawię Wam ćwiczenia z wykorzystaniem piłki gimnastycznej. Pierwsze ćwiczenie, ćwiczenie akcja-reakcja. Do wykonania ćwiczenia potrzebny Wam kawałek czystej, pustej ściany, na której możecie oprzeć swoje ręce. Siadamy na piłce gimnastycznej, nogi ugięte w biodrach i w kolanach, stopy stabilne, ustawione na macie, rozstawione na szerokość bioder. Dłonie będą znajdowały się na ścianie, ale powyżej naszej głowy. I teraz ruchem, który wykonujemy, jest przesunięcie naszych dłoni w górę po powierzchni ściany, jednocześnie z przyciągnięciem brody do mostka. I w tym ustawieniu staramy się poczuć, jak całe nasze ciało mocniej naciska na piłkę. Pozostań w tej pozycji około 5 sekund. Wróć do pozycji wyjściowej i powtórz ćwiczenie kilka razy.